Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w nowej serii z Football Managera dwa tysiące siedemnaście. Jak już pewnie zauważyliście, jest to Ultimate Champions League Challenge, czyli wyzwanie Ligi Mistrzów. O co w nim chodzi? Jest to w sumie bardzo prosta zasada te, tego wyzwania. Trzeba po prostu wygrać Ligę Mistrzów wszystkimi zespołami, które Ligę Mistrzów lub Puchar Europy wygrały w przeszłości. Tak więc są takie smaczki jak Steaua Bukareszt, Nottingham Forest, Aston Villa, Crvena Zvezda, no i te lepsze drużyny teraz, czyli Barcelona, Real i tak dalej. Pełna lista oczywiście wszystkich drużyn, e, które musimy doprowadzić do zwycięstwa Ligi Mistrzów, macie oczywiście w opisie. Tak więc ja zaczynam e, tą karierę drużyną, która moim zdaniem e, ma najsłabsze szanse na to, no żeby po prostu to się udało, to jest właśnie Crvena Zvezda z Serbii. Tak się zastanawiałem też, czy może nie zacząć od Rumunii, ale no to mniej więcej takie dwa kluby, które właśnie, e, które no mniej więcej taki sam poziom chyba przedstawiają. No mogę się mylić oczywiście, bo nie, nie śledzę ani Steały, ani Crveny. E, tak więc zaczynamy w Serbii. E, Crvena Zvezda, no i naszym zadaniem jest oczywiście wygranie Ligi Mistrzów. Jak wygramy tym klubem, przenosimy się następnie do Rumunii, e, do Steały i następnie e, coraz dalej, coraz dalej, aż w końcu zaczniemy obejmować kluby już te lepsze właśnie, żeby również zdobyć Ligę Mistrzów. Oczywiście to jest bardzo ciężkie oraz długie wyzwanie, bo mamy dwadzieścia dwa kluby bodaj, które tą Ligę Mistrzów wygrały w swojej historii. Tak więc cóż, moi drodzy, zaczynamy jako Crvena Zvezda właśnie. Ja sobie tutaj poustawiam te wszystkie ligi, to się porenderuje i widzimy się już w klubie. Ok, a więc już wszystko tutaj mamy potworzone, tak więc jeszcze na szybko pokażę Wam <clears throat> ligi, jakie sobie wybrałem. Tak więc cztery ligi angielskie, jedna austriacka, jedna belgijska, jedna brazylijska, bułgarska, chorwacka, duńska, dwie francuskie, dwie hiszpańskie, dwie holenderskie, dwie niemieckie, polską, z sentymentu, dwie portugalskie, dwie rumuńskie, dwie serbskie, oczywiście dwie szkockie, turecką, węgierską oraz dwie włoskie. Więc w sumie mamy sześćdziesiąt dziewięć tysięcy piłkarzy, przybliżona szybkość rozgrywki na dwie gwiazdki, tak więc w sumie będziemy zapierdalać. <laughs> I tak, jakiego menedżera stworzyłem, no to oczywiście tam użyłem mm, automatycznie, tak żeby zacząć właśnie w Crvenie Zvezdzie, tak chyba się odmienia, i kontynentalna licencja Pro oraz doświadczenie, e, No to tam chyba nie, gdzieś tutaj to jest napisane? Nie ma. E, ale z tego co pamiętam, to było reprezentant, nie, na pewno nie reprezentant krajowy, tylko e, powyżej amatora, no, powyżej amatora. Reprezentant klubowy, coś takiego. No jak widzicie, tutaj sobie oczywiście pozmieniałem nasze e, statystyki, atrybuty naszego menedżera, tak więc defensywnie, taktycznie oraz mentalność e, na maksa, kondycja i bramkarze, no to nigdy to mnie nie interesowało, tak więc mamy po jeden. Praca z juniorami jeszcze czternaście, technika i ofensywa odpowiednio dwanaście trzynaście. Psychicznie zostawiłem tak jak jest, tutaj nie zmieniałem nic, czyli jak możecie zauważyć, zdolność do adaptacji, determinacja, wiedza o piłkarzach po dwanaście i po jedenaście, wiedza o juniorach, poziom dyscypliny, kierowanie zespołem oraz motywowanie. E, tak więc, e, no cóż, zacznijmy tutaj do przedstawienia może klubu, zobaczmy sobie tutaj ligę, w ogóle o co tutaj chodzi. Nigdy nie grałem w ogóle w Serbii, to będzie pierwszy raz, kiedy będę, no dla mnie to jest taki bardzo e, odległy, odległa liga, odległe kluby. E, no ale cóż, poradzimy sobie, no co, przecież damy radę, nie? Chociaż nam nie poszło tam w Polsce w dwóch klubach, ale miejmy nadzieję, że poza Polską już będzie dużo lepiej. Oczywiście no stworzyłem siebie, e, tak jak zawsze, czyli Polak, dwadzieścia pięć lat, tutaj wszystko oczywiście moje, urodzony w Limanowej, bla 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 i tak dalej. Więc e, część was na pewno uzna za olbrzymią niespodziankę fakt, że działacze klubu postanowili, by nowym menedżerem zespołu został debiutujący w tym fachu i anonimowy Polak. Damian, który niebawem obchodzić będzie dwudzieste szóste urodziny, dziś rano przedstawiony został kibicom i dziennikarzom na stadionie Rajko Mitić, gdzie zadeklarował, że nie boi się tego wyzwania i zamierza szybko zapracować na ich zaufanie. Okej, tak więc zróbmy sobie tutaj spotkanie z naszym prezesem, którym jest Svetozar Mijaljowicz. Chciałem formalnie powitać pana w klubie Futbalski, klub Crvena Zvezda. Zarząd pragnie cię zapewnić, że możesz liczyć na bezwarunkowe poparcie z jego strony, a działaczy cieszy perspektywa współpracy z tobą. Do dwa tysiące siedemnastego, czyli na rok mamy kontrakt, siedemset dwadzieścia pięć tygodni, e, siedemset dwadzieścia pięć funtów na tydzień. Dyrektor do spraw sportowych odpowiada za transfery z klubu piłkarzy, których umieściłeś na liście niechcianych, a ten e, wypożyczanie zawodników na liście talentów przyszłości. Dotychczasowi szko-, członkowie sztabu szkoleniowego pozostali na swoich stanowiskach, ale zgodnie... Nie? Dobra, dobra. Ale było łatwiej ci odnalezienie prezydent klubu oraz się, się spotkać. Dobra, tak więc na szybko tutaj tak, świetny pomysł, dziękuję bardzo. Nie uważam, żeby tutaj było tak, z dziennikarzami mogę się spotkać. No i naszym asystentem jest Wojsław Kalow.
To ja już dużo lepszego asystenta miałem w Chojnicach i chyba nawet zaraz się po niego zgłoszę. No chociaż do kiedy ty masz kontrakt stary? Do dwa tysiące osiemnastego roku. No cóż, musisz mi tutaj wystarczyć na razie, bo nie będę robił rewolucji tak od razu. E, no i tak, e, raport o zespole, tak, bardzo proszę. Tak, jestem przekonany. I tyle. Dziękuję bardzo za to spotkanie. No i teraz tak, aktualne informacje transferowe. Tak więc przyszły transfer Srdjan Vujaklija. To jest zawodnik, który przyjdzie do nas pod koniec roku dwa tysiące szesnastego. Jest to wysunięty napastnik, sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, Serb. No właśnie zdecydowanie odgrywający, odgrywający. No dobra. Na wypożyczeniu u nas jest Pablo Muś. Wow, świetny, świetny skrzydłowy Argentyńczyk oraz Marko Poletanović, środkowy pomocnik Serb z Gent. No, bardzo dobry również zawodnik. Tutaj nasze wypożyczenia, tak więc nie będę teraz za bardzo patrzył, kto to jest. Obowiązki w zespole, tak więc ja tutaj oczywiście wszystko będę robił. I ogólna charakterystyka, tak więc właśnie mamy tutaj jedno zwycięstwo w Champions League. E, bardzo dobre, tutaj świetne obiekty młodzieżowe oraz imponujące obiekty treningowe. Kurde, no fajnie mi się tutaj będzie grało. No oczywiście miejmy nadzieję, że już w pierwszym sezonie e, uda nam się, chociaż chyba e, Crvena Zvezda nie gra. E, no nie gramy, nie gramy w Lidze Mistrzów, ani nawet w Pucharze? W Lidze Europy? Pojeba! Na którym to miejsce? Nie, no na pierwszym miejscu. Czyli my na pewno gramy w Lidze Mistrzów. Zdobyli mistrza w sezonie piętnaście szesnaście, więc no, panowie, Liga Mistrzów jest. Chyba że tutaj są jakieś zasady, o których ja nie wiem, tak więc zobaczmy sobie właśnie zasady tej ligi. Więc faza wstępna, później mamy fazę finałową, grupa A oraz grupa B. E, jeden zespół uzyskuje awans do UEFA Champions League Mistrzowie, druga faza kwalifikacyjna i trzy zespoły aż awansują do, e, do Ligi Europy. Zależnie od wyników rozgrywek tutaj Pucharu Serbii. No dobra, grupa A. Najlepszy zespół kwalifikuje się właśnie do Ligi Mistrzów. Czyli my tutaj na pewno będziemy grać w Lidze Mistrzów, ale tego to jeszcze nie jest tutaj pokazane. No dobra, my tutaj w ogóle zaczynamy z czwartego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, tak więc sporo jeszcze tutaj przed nami. Kiedy pierwszy mecz gramy? Pierwszy mecz w lidze gramy szesnastego lipca, czyli już w sumie za miesiąc. No ale spokojnie, po kolei.
Więc tutaj zasady już znamy, więc wróćmy sobie do przedstawienia ligi, tak, yy, zespołu. Więc klub założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a ligą, w której obecnie występuje, jest Superliga. W minionym czasie, w minionym sezonie Crvena Zvezda zwyciężyła w rozgrywkach Superliga. Klub rozgrywa mecze na stadionie Rajko Mitić, gdzie posiada świetną bazę treningową oraz obiekty młodzieżowe. Zawodnicy klubu trenują na e, naszym stadionie, zespół rezerw klubu. D D D. Klub posiada również dobry system szkolenia młodzieży oraz le-, rozległą siatkę wyszukiwania juniorów. Największymi rywalami klubu są futbalski klub Partizan oraz gradański nogometni klub Dinamo Zagrzeb. Crvena Zvezda odnosiła największe sukcesy w latach dziewięćdziesiątych i jest to niewątpliwie jeden z najbardziej utytułowanych serbskich klubów. Klub ma na koncie ogólną liczbę pięćdziesięciu pięciu trofeów, a oto najważniejsze z nich. Crvena Zvezda wygrała Champions League w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. E, zespół zajął drugie miejsce w, e, UEFA Super Cup. Aha, czyli no tak, Super Puchar Europy. E, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku zespół zajął drugie miejsce w rozgrywkach, e, Liga Europy. Tak jest. W siedemdziesiątym dziewiątym, a w dziewięćdziesiątym pierwszym zwyciężył w Pucharze Interkontynentalnym. Oprócz tego, e, osiemnaście razy, e, zdobyli jugosłowiańską, e, zdobyli mistrzostwo w jugosłowiańskiej lidze, dwanaście razy w Pucharze Jugosławii, e, dziewięć razy w obecnej lidze, dwa razy Puchar Mitropa, którego już nie rozgrywamy, i dwanaście razy Puchar Serbii. E, czy coś tutaj jeszcze? Klubowe rekordy, no zobaczmy sobie, co tutaj ciekawego. Najwięcej goli sto pięćdziesiąt osiem, Borivoje Kostić, legenda klubu właśnie z Serbii, najmłodszy zawodnik. No to tutaj w sumie, e, tutaj w sumie rekordów za wiele nie ma. Tak więc wszystko, co my będziemy tutaj robić, to będą nowe rekordy. Okej. E, mamy raport naszego zespołu, tak więc sobie go teraz przeczytajmy. Naprawdę pracowity zespół, e, bardzo precyzyjnie nasi piłkarze przyjmują piłkę, dobre podania, agresywny i zaangażowany skład, młode talenty. No to zobaczmy, Władimir Jowowicz, skrzydłowy prawy, ale wszędzie może grać tutaj w ofensywie. No, kontuzja oczywiście siedem tygodni, trzy miesiące. Potencjał, no dobry, dobry potencjał. Następnie Miloš Stojanowicz, środkowy obrońca dziewiętnastoletni, no dobry również, dobry zawodnik, tutaj potencjał świetny, no okej. Oraz Andrija Crnadak, środkowy pomocnik, może też grać jako defensywny pomocnik. E, dobra technika, decyzje, pracowity, w ogóle nie, nie ma przywództwa, e, i nie jest waleczny.
W ogóle bez siły ten zawodnik, jak tam z jego raportem, no znaczy z potencjałem tylko trzy gwiazdki, no tak więc naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tutaj z niego będzie. Jeden z najlepszych sztabów szkoleniowych w lidze, jeden z najlepszych pionów scoutingu, Damir Kachi-, e, Kahriman jest najlepszym spośród czterech zawodników, którzy jako bramkarz, no zobaczmy sobie, czyli to jest nasz najlepszy bramkarz. Okej. Dalej Aleksandar Lukowicz, najlepszym spośród czterech zawodników, którzy posiadają umiejętności jako lewy obrońca. Lukowicz, no świetnie, tak więc w końcu w jakimś klubie nie będę miał problemów z lewą obroną. E, tak, Mitchell Donald jako środkowy pomocnik to wow. Kurde, ale grubo. Okej, tak więc mamy Mitchella Donalda, Hugo Vieira jako snajper to solidna opcja, również świetny portugalski napastnik. Okej, dobrze rozumiejący się zawodnicy, którzy często pokazują wysoki poziom zarówno gry indywidualnej, jak i zespołowej. E, istnieje spora rezerwa w budżecie transferowym, e, można wykorzystać dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. Ale w budżecie płac nie mamy już, e, prawie nic. No, przekraczamy ten budżet o, o tysiąc funtów, ale oczywiście możemy to tutaj ładnie pozmieniać. E, Marko Petkowicz jest jednym z niewielu piłkarzy mogących zagrać jako prawy obrońca. No ale dobry jest na tej pozycji. Zoran Redul-, Rendulic jest jednym z niewielu piłkarzy jako środkowy obrońca? E, no co wy mi tutaj gadacie? Przecież mamy kilku, widziałem. I Fibel. <laughs> Fibela mamy, no nie wierzę. Ale nie, no jednak widzę, że chyba jest cieniutko. Do kogo ja tutaj patrzyłem? No tego Stojanowicia na środku. No i mamy Fibela, Rendulicia, Lukowicia, Stojanowicia, no ale dalej już jest coraz gorzej i jako snajper też nie mamy za wielu zawodników. Zespołowi brakuje umiejętności podejmowania decyzji i nie mam najlepszej drużynie, jeśli mowa o sile wyskoku. Tak więc tak przedstawia się jak na razie raport naszego zespołu, wstępne porady, to ja sobie ogarnę i zespół skautów serdecznie mnie wita i już mi tutaj oferują Bojana Jorgacewicia, Serba z Lewski Sofii, no świetny zawodnik, tutaj również bardzo tani, więc ja już od razu wyślę tam skauta. Igor Matić, pomocnik, ofensywny pomocnik środkowy, również Serb, trzydzieści cztery lata, no to już chyba raczej nie. E, jeszcze chciałbym zobaczyć sztab właśnie, hmm, no czy jeden z najlepszych sztabów, no na bramce tak, tutaj siłowo nie bardzo, e, scouting, no to mamy tak, jeden z najlepszych, no najlepszy w lidze. E, mamy też fizjoterapeutów, no zobaczmy sobie, ej kurde, jest, jest dobrze. I główny lekarz, ok. E, zobaczmy sobie, asystenta już widzieliśmy, Petrowicz, no to tutaj oczywiście trener bramkarzy.
E, Momcilowicz, no to tutaj, no nie wiem, trener ogólny bardziej. E, Radulowicz, trener siłowy, no ale jedyny, więc może tutaj kogoś jeszcze do klubu sprowadzę. Strian Maksimowicz to drugi trener bramkarzy i koordynator Mladenowicz pionu juniorskiego. Skauci, no zobaczmy, dyrektora do spraw sportowych mamy nie najgorszy, główny skaut Acimowicz, bardzo dobry, Wasiliewicz, e, no tutaj no mamy najlepszych skautów w lidze, tak więc tutaj jest spoko. No naprawdę jest dobrze, jest dobrze, tak więc mogę im tutaj zaufać. E, no asystentowi tak właśnie nie za bardzo, niestety. No wkurwia mnie ten Calow. Kurwa, wąsaty. <laughs> No ale dobra, tak więc moi drodzy, e, no właśnie, zobaczmy teraz raport o zespole, e, ale w sensie głębia składu. Tak więc widzę, że tutaj e, nasza drużyna grała w ustawieniu, a nie, bez żadnego ustawienia, tak więc ja nie wiem, jaką taktykę tutaj moja drużyna zna. No zobaczmy, cztery cztery dwa. No tak sobie z tą formacją. Mm. No na pewno tutaj będziemy grać na skrzydłowych. Na środkowego ofensywnego pomocnika no jeszcze nie wiem, no ale zobaczmy na przykład coś takiego. No nie, no tutaj zdecydowanie chyba jest słabiej, a może coś takiego? No nie, to tutaj chyba myślę, że będzie e, cały czas taka sama znajomość e, formacji, ustawienia, tak więc okej, ja po prostu sobie dobiorę taktykę, no ale nie powinno tak być, nie? Powinna drużyna, chociaż na rozpoczęcie gry, a jebać, dobra, <laughs> nie będę się zastanawiał. E, tak więc no zobaczmy, może po składzie polecimy tutaj i po wartości, tak więc Poletanowicz to już widzieliśmy, środkowy pomocnik, Marko Petkowicz właśnie na prawej obronie, pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy jest wart. E, Hugo Vieira, widzieliśmy Mitchell McDonald, ok, John Ruiz, e, Kostaryka, ale tutaj mamy cudzoziemców. Ciekawe ile, ilu cudzoziemców ja mogę w ogóle, no ten John Ruiz jest naprawdę dobry. Strian Piawsic, ofensywny pomocnik środkowy, dwudziestoletni, bardzo dobry, no zobaczmy, pewnie ma tutaj potencjał dobry, tak jest.
Damir Kahriman, tu też widzieliśmy nasz bramkarz. Srnić, lewy skrzydłowy. E, no skrzydła mamy naprawdę dobre. Kanga na środku pomocy to również cudzoziemiec, ale bardzo dobry pomocnik. Damian Letale, defensywny pomocnik, ale też może grać jako środkowy pomocnik, tutaj swobodny, rozgrywający, no również bardzo dobry Francuz. Mihailo Ristic, tutaj lewy obrońca, ale bardziej wysunięty. Stefan Ilić, napastnik, ma tutaj jakiś potencjał, ma świetny potencjał. No dobra, tylko że to właśnie no nie będzie kariera cały czas tym samym zespołem, więc ja potrzebuję w tym momencie jak najlepszych zawodników, żeby, żeby wygrywać Ligę Mistrzów. No co innego na przykład w klubie jak Nottingham Forest czy Aston Villa, gdzie tam zaczniemy od drugiej ligi i powoli trzeba będzie budować ten klub od nowa. Babuński, proszę bardzo, przecież ja go w piętnastce do Górnika sprowadziłem, więc Babuński, no spoko. E, Stefan Milosewicz, lewy obrońca. E, Manojlowicz, bramkarz dwudziestoletni. Fibel widzieliśmy, Lukowicz, środkowy pomocnik, Cwetkowicz, prawy obrońca, Rendulić, okej. Okay. Skimić, napastnik, ale również odgrywający, Lukowicz, lewy środkowy obrońca i Andielkowicz, lewy obrońca. E, tak więc dobrze, moi drodzy. E, zobaczmy jeszcze, jeszcze raz tutaj zasady tej ligi. Rejestracja. Ok, zasada meczu. Aha, w składzie na mecz może być nie więcej niż sześciu obcokrajowców. Piłkarze sprowadzeni z wolnego transferu mogą być rejestrowani przez cały sezon. Mhm. A obcokrajowcy to jest kto? Bo chciałbym się dowiedzieć. Dobra, z tego co tutaj widzę, to cudzoziemcem jest każdy zawodnik, który nie jest Serbem. To ile, ilu my ich tutaj mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu. Ośmiu, czyli no... Kurde, to źle, bardzo źle. Dobra, moi drodzy, myślę, że to chyba wystarczy jak na pierwszy odcinek, tak więc pokazałem właśnie Wam klub, o co tutaj chodzi, jak będzie polegało nasze wyzwanie, jak tam jeszcze finanse, zobaczmy. O, no niecałe dziewięć milionów funtów mamy, a prognoza? No na straty same.
Stan konta pięć i pół miliona w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. No z tego, co ja tutaj widzę z naszego składu, no to będzie bardzo ciężko wygrać Ligę Mistrzów. <laughs> To będzie wręcz niemożliwe, ale jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że za długo mnie nie zejdzie w tym klubie. No i cóż, myślę, że to było wszystko w tym odcinku, tak więc moi drodzy, w następnym widzimy się oczywiście w pierwszym meczu ligowym, chyba że szybciej tutaj już będą mecze kwalifikacyjne Ligi Mistrzów, no to oczywiście już wtedy się pojawię i będziemy rozgrywać pierwsze spotkania o punkty, tak więc żegnam się z wami, do zobaczenia kolejnym razem. Dajcie znać, jak wam podoba się zamysł oraz ta seria. No i cóż, trzymajcie się mordy, siemano!